Jest wtorek czwartego tygodnia Wielkiego Postu. Wsłuchajmy się w treść dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział: weź i chodź? Ów uzdrowiony, lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Co za brak wrażliwości, może nawet arogancja, żeby pytać człowieka sparaliżowanego od 38 lat, czy chcesz wyzdrowieć? No właśnie, czy Pan Jezus wykazał brak wrażliwości tym pytaniem? Przecież może się zdarzyć, że ktoś chory jest bardzo szczęśliwy, a zdrowy przeciwnie, pogrążony w smutku i bezsensie życia. Co ciekawe, zapytany w ten sposób chory człowiek z Ewangelii nie odpowiedział Jezusowi na pytanie, lecz zaczął mówić jakby dookoła: nie mam człowieka, który by mnie wprowadził do sadzawki. Co więc było dla niego większym nieszczęściem? To, że był chory, czy może to, że był samotny? Idąc dalej tym tropem, dochodzimy do kolejnej wątpliwości. Spotkawszy owego człowieka już po uzdrowieniu, Jezus mówi do niego: nie grzesz więcej, aby ci się coś gorszego nie przytrafiło. Nie znamy serca tamtego człowieka, ale jego serce znał Jezus. Może on widział, że dla chromego problemem większym od wieloletniej choroby, większym nawet od samotności, jest jego grzech, duchowy paraliż, który może go doprowadzić do czegoś gorszego niż śmierć ciała.
W tym kontekście pytanie Jezusa, czy chcesz być zdrowy, wydaje się już bardzo zasadne, bo może w tamtym momencie ważniejszą sprawą powinno być dla niego budowanie przyjaźni, żeby przełamać swoją samotność. A może ważniejsze powinno być uwolnienie od grzechu, czyli wewnętrznego paraliżu. Człowiek z nad sadzawki chciał jednak być zdrowy. Jezus dał mu to, na czym mu zależało. Jaki przyniosło to owoc? Zdrowe nogi szybko przydały mu się, aby pobiec do zwierzchników żydowskich i donieść, że to Jezus uzdrawia w szabat, przez co Żydzi jeszcze bardziej prześladowali Jezusa. Zadziwiające, jak mądre było to pytanie, czy chcesz wyzdrowieć? A ty, droga słuchaczko, drogi słuchaczu, czego chcesz? Czego oczekujesz od Jezusa? Za czym naprawdę tęskni twoje serce? Na dobre przeżycie kolejnego dnia Wielkiego Postu niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Chrystusie.